Dzisiaj niedziela, dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Turcy mają dzień wolny od pracy. Nie wszyscy. Ale jak widać na plaży Kleopatra dużo ludzi.
Tak, tak, tak. Nie ma nic ani ostrego, ani nic tam, kurde, kamyczek. Wczoraj się przyszliśmy i
No i pierwsza kąpiel w lutym zaliczona. Tak się plażuje. Godzina piętnasta czasu tureckiego. Stoję w wodzie teraz. Ale poszła fala. Nie mogę zejść niżej, bo mnie zmyje. dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Plaża Kleopatry. Jak widać za mną jest pusto. To jest dzień roboczy. A miejscowi się po prostu nie kąpią, bo jest zima. Tam mnie nie będzie widać. Jest słońce. Jeszcze trochę niżej zejdę. Czekamy na falę. O, idzie fala, idzie fala. Poszła fala. Pięknie.
dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jest godzina dwunasta czasu tureckiego. Plaża Kleopatry. Jak widać, tłumów nie ma. Tak jak mówiłem, jest dzień roboczy. Miejscowi są w pracy. A turyści z hoteli na pewno powyjeżdżali na jakieś wycieczki. Słońce smaży. Jak ktoś to będzie oglądał, to będzie miał dowód na to, czy warto przyjeżdżać w lutym na Rywierę Turecką do Alanii. Tu na tej plaży w lipcu, w czerwcu to dosłownie nie będzie można szpilki włożyć. Tak to wygląda w sezonie. Teraz pusto. Wczoraj było trochę ludzi i w niedzielę było jeszcze więcej, bo w niedzielę y, dzień wolny. To miejscowi przychodzą sobie tutaj chillować. No, tak jak widać za mną, plaża prawie cała moja, kilka osób. Tak jest na Rywierze Tureckiej w Alanii. Nie wiem, ile jest stopni, bo nie patrzałem. Woda ma szesnaście, a tutaj w słońcu może mieć z osiemnaście dwadzieścia może mieć. Także jak ktoś jest spragniony na przykład yy, opalania, to w lutym tutaj do Alanii na Rywierę warto przyjechać. Można się przysmażyć. Kąpiele raczej są takie kilkuminutowe, bo woda jednak szesnaście stopni to nie to co w lipcu czy, czy w sierpniu, kiedy jest woda dwadzieścia dziewięć. I to tyle z tej relacji z plaży Kleopatry. Oczywiście można sobie piwko jeszcze tak dziabnąć na plaży. Dlaczego nie?